Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Kiedy narcyz zaczyna milczeć. Narcyz będzie karać cię ciszą, będzie cię ignorować, nie zauważać. Będzie spędzać więcej czasu poza domem lub w innym pomieszczeniu. Będzie siedzieć na telefonie, na komputerze. Będzie szukać wymówek, będzie się usprawiedliwiać, ale dla ciebie czasu nie znajdzie. Narcyz będzie bardzo uparty. Będzie odmawiać ci uwagi, będzie odmawiać ci możliwości rozmowy. W szczególności kiedy w ostatnim czasie mieliście inne zdanie. Zrobiłeś coś nie po jego myśli albo się pokłóciliście. To nic innego jak forma wymierzenia kary. Narcyz uważa, że zasługujesz na karę, że musi cię poniżyć, że musi się zemścić. Nie będzie uwzględniał twoich potrzeb, twoich żądań, twoich oczekiwań. Narcyz będzie chciał się z tobą bawić, z tobą grać w tę grę, gdy musisz się domyślać, musisz się zastanawiać, zgadywać, prosić, błagać, czemu on się tak zachowuje. Zachowuje się tak, żebyś robił wszystko, co do ciebie należy, żebyś się poprawił, żebyś się bardziej starał, żeby wyszło, że to jednak narcyz miał rację. Myślisz, że uda ci się porozmawiać, uda ci się porozumieć, dogadać, rozwiązać problem, ale nie masz do czynienia z normalną osobą, tylko z kimś, kto za wszelką cenę nie chce ci dać tego, czego ty chcesz, czego ty oczekujesz i robi wszystko, by ci to uniemożliwić czy utrudnić. Narcyz cały czas gra w swoje chore gierki, a ty nawet nie wiesz, że to jakaś gra.
w której jesteś jedynie pionkiem. Możesz nawet nie zdawać sobie sprawy, że zrobiłeś coś źle, czy uraziłeś narcyza, ale on to tak odebrał. Odebrał to tak, bo jest przewrażliwiony. Odebrał to tak, bo jest chorobliwie zazdrosny. Odebrał to tak, bo jest zupełnie inaczej skonstruowany niż ty. Ma niedorozwinięty mózg. Myśli odwrotnie. Nie ma uczuć wyższych. Nie jest tym, za kogo go brałeś. Wszystko jest dla niego grą. Narcyz zrobi z igły widły. Cokolwiek drobnego go uraziło. Nie uraziłoby to normalnego człowieka. A narcyz z tego powodu wywoła wojnę. Będzie z tobą walczyć dniami, tygodniami, a nawet miesiącami. Gdy ty w ogóle nie będziesz wiedzieć, od czego to się zaczęło. Narcyz wyolbrzymi wszystko wielokrotnie, tylko po to, byś poczuł się źle, byś poczuł się winny, byś uwierzył w to, że coś źle zrobiłeś, nawet gdy tak nie było. Narcyz chce, byś cierpiał tak jak on. Chce, byś stał się kimś takim jak on. Chce, byś był też ofiarą, tak jak i on. Narcyz włączy tryb cichych dni, ponieważ wtedy nie będziesz wiedzieć, co się dzieje. Nie będziesz wiedzieć, czemu z tobą nie rozmawia. Nie będziesz wiedzieć, co jest powodem. To wszystko jest tylko grą, w którą narcyz chce i musi wygrać. To kolejne testy, to kolejne próby, którym poddaje cię narcyz. Sprawdza, jak wiele jesteś w stanie znieść, jak wiele będziesz tolerować. W chwili, gdy starasz się to naprawić, to narcyz wie, że jesteś pod jego kontrolą, że ma nad tobą władzę i wygrał. Narcyz będzie wielkim nieobecnym, będzie grał, będzie udawał, że jemu nie zależy, jego to nie obchodzi, on nie zauważa problemu. To ty robisz problem, którego nie ma, to z tobą jest coś nie tak. Będzie odwracał kota ogonem.
Będzie wmawiał ci coś innego. Nie będzie się tobą interesować. Będzie to wyglądało, jakbyście nie mieli już ze sobą żadnego kontaktu, żadnej nici porozumienia, komunikacji. Narcyz chce wywołać u ciebie niepokój, stres. Docelowo, żebyś czuł się winien czegoś, czego nie zrobiłeś. Narcyz już wydał na ciebie wyrok. Jesteś winny i sam musisz się przyznać do winy, a on cierpliwie poczeka, karając cię ciszą, aż w końcu sam się przyznasz. Jeszcze będziesz prosić i błagać, byś tylko mógł się przyznać. Może jeszcze o tym nie wiesz, ale tak właśnie będzie. Co z tego, że jesteście w tym samym mieszkaniu, domu czy pomieszczeniu? Możecie siedzieć obok siebie, ale narcyz będzie na swoim telefonie. Bardziej połączony będzie z każdą aplikacją. To tak, jakbyś nie miał do niego hasła dostępu. Hasła, które celowo zmienił. I cieszy się z tego, że nie możesz się z nim połączyć. Nie możesz się z nim porozumieć. Po prostu się do ciebie nie odzywa. Jesteś zmartwiony, jesteś poddenerwowany. Chcesz, żeby się to zmieniło. Chcesz, by było jak dawniej. Im bardziej cię ignoruje, tym bardziej usiłujesz nawiązać kontakt. Chcesz, by wróciły stare czasy, gdy było dobrze. Stajesz się coraz bardziej niecierpliwy. Z czasem coraz łatwiej się irytujesz, coraz łatwiej dajesz się sprowokować, co tylko cieszy i rozzuchwala, zachęca narcyza coraz bardziej, by dalej cię ignorować. Starałeś się jak mogłeś, starałeś się zrobić wszystko jak najlepiej, by rozwiązać tą sytuację, ale nic a nic się nie zmienia. To nie twoja wina, że nic się nie zmienia. O to właśnie chodzi narcyzowi. To jest jego celem. To jest właśnie przemoc psychiczna i emocjonalna. To jest właśnie manipulacja. To jest pranie mózgu. To są te wszystkie rzeczy, z którymi się spotkałeś, z którymi miałeś lub nadal masz do czynienia.
Narcyz pozbawia cię swoich słów. Uważa, że na nie nie zasługujesz, że nie jesteś ich godzien. Narcyz sprawia, że czujesz się jak pozbawiony tlenu. Czujesz się jak ryba bez wody. Czujesz, jakbyś tu nie pasował. Narcyz chce, byś był nieszczęśliwy, byś utracił poczucie bezpieczeństwa i komfortu, a z czasem tak właśnie się dzieje. Narcyz chce, byś ciągle był w niepewności, byś zastanawiał się, co będzie, co zrobi za pięć minut, byś nie mógł zaznać spokoju. Zaczynasz już analizować to, co robisz i to, co chcesz powiedzieć, by przypadkiem nie uraziło to narcyza, by przypadkiem nie było to kolejnym powodem do kłótni. Nieraz gryziesz się w język i nie mówisz już tego, co chciałeś powiedzieć, tego, co miałeś na myśli, bo chcesz już tylko trochę spokoju. Stwierdzasz, że lepiej się nie odzywać. Narcyz bardzo łatwo się obraża, irytuje, dostaje szału i nie chcesz być tego powodem. Nie chcesz, by znowu ci coś zarzucał. Nie masz pojęcia, co dalej nastąpi. Narcyz chce cię zszokować. Chce, byś nie mógł się zorientować w sytuacji. Narcyz cię torturuje. Chce sprawić ci jak najwięcej problemów. Chce przysporzyć ci jak najwięcej powodów do niepokoju. Robi to wszystko, by zaburzyć twoje normalne funkcjonowanie, by zniszczyć to, kim jesteś. Narcyz robi to wszystko, by móc cię łatwiej kontrolować, by mieć nad tobą władzę całkowitą. Jak narcyz wywołuje w tobie określone myśli, uczucia, emocje czy zachowania, to ma nad tobą kontrolę. Narcyz używa tego wszystkiego przeciwko tobie. Twoim wrogiem stają się własne myśli, uczucia, emocje i zachowania. Narcyz ma już nad tobą przewagę. Potrafi za ich pomocą tobą sterować. Dla niego stajesz się coraz bardziej podatny na manipulacje.
Narcyz często ci zagrozi w sposób bezpośredni czy pośredni, może za pomocą żartu, będzie groził, że odejdzie, że cię zdradzi, że coś jeszcze innego. Nie możesz tego bagatelizować. On mówi poważnie. On mówi serio. To nie są żarty, nawet jak takie odbierasz. Czasem nawet usłyszysz, że to przez to, że ty coś zrobiłeś. Narcyz sprawia, że ciągle myślisz, zastanawiasz się nad tym, co może zrobić, czy może to zrobić, a może już to zrobił. Już to słyszałeś, wspominał o tym. Masz taką możliwość w głowie. Narcyz zasiał ziarno niepewności, ziarno wątpliwości, które kiełkuje w twoim umyśle. Może to zrobi, może tego nie zrobi. Narcyz w ten sposób stawia cię w trudnej, nieprzyjemnej sytuacji, z której wydaje się, że nie możesz się wydostać. Z czegoś bardzo małego, czasem nawet nie wiesz z czego. Konflikt urósł do absurdalnych rozmiarów i teraz narcyz ma przewagę. Może cię kontrolować, a kontroluje cię za pomocą strachu. Co jakiś czas da ci przypomnieć o swoich groźbach i będziesz na takiej huśtawce emocjonalnej, którą będzie wprawiał w ruch. Nie chcesz, by to się zdarzyło, nie chcesz, by znowu ci czymś groził, czymś cię straszył, coś zapowiadał. Z czasem zwyczajnie przyzwyczajasz się do takiej sytuacji i przechodzisz do porządku dziennego, myśląc, że gdy od jakiegoś czasu o tym nie słyszałeś, to nie ma tematu, nie ma problemu, wszystko jest w porządku. Niestety nic bardziej mylnego. Gdy narcyz już raz o czymś wspomni, raz ci czymś zagrozi, to ta groźba nie zniknie od tak. Ona już wcale nie zniknie. Podświadomie, automatycznie robisz rzeczy, które narcyz od ciebie oczekuje. Starasz się jak najlepiej, bo chcesz, żeby było dobrze, tak jak dawniej. Nie chcesz czuć niepokoju, nie chcesz kolejnej kłótni, nie chcesz kolejnych gróźb z jego strony. Zastanawiasz się, czemu mimo wszystko dalej się do ciebie nie odzywa, tak jak kiedyś.
Może minęło już kilka dni, a czasem nawet kilka tygodni czy miesięcy. Masz w głowie tyle możliwości, dlaczego tak się dzieje, ale nie masz tej jednej właściwej. Nie możesz jej mieć, bo wtedy jeszcze nie wiesz, że masz do czynienia z toksyczną osobą, że masz do czynienia z narcyzem psychopatą i to jego taktyka, to jego manipulacja. Narcyz wywołuje w tobie w ten sposób stres, ciągły niepokój. Jesteś wyczerpany emocjonalnie, ciągle czujesz się, jakbyś był na krawędzi, jakbyś stał nad krawędzią. Jesteś nerwowy, spięty, zirytowany. W taki właśnie stan wprowadza cię narcyz, gdy karze cię milczeniem. Narcyz obserwuje cię bardzo wnikliwie. Obserwuje, jak na ciebie wpływa to, co ci robi. Dla niego to gra, to zabawa. Sprawia mu to satysfakcję, że czujesz się źle. Uważa, że na to zasłużyłeś. To sadysta. Odczuwa przyjemność, gdy widzi twój ból i cierpienie. Im bardziej zirytowany, im bardziej zdenerwowany jesteś, tym bardziej się cieszy, że udało mu się do tego doprowadzić. Czasem zdarzy się, że na chwilę narcyz powróci do swojej dawnej roli. Znów na krótko stanie się miły, uprzejmy, czarujący, zrobi coś dla ciebie, może nawet dostaniesz jakiś prezent. Narcyz robi to, bo chce, byś żył nadzieją, że wszystko powróci do tego, jak było kiedyś. Zaszczepia ci w mózgu nadzieję na coś, co nigdy nie nastąpi, jednocześnie udowadniając, że to możliwe. Będziesz całkowicie rozchwiany emocjonalnie, będziesz niestabilny, ponieważ to dobre zachowanie narcyza zniknie w ciągu kilku godzin czy kilku dni. To coś, co jeszcze bardziej cię od niego uzależnia. Dostałeś próbkę, że to możliwe, by było dobrze i chcesz tego jeszcze bardziej. Dla narcyza to gra. On się tobą bawi, pociąga za sznurki i obserwuje, jak tańczysz, tak jak ci zagra. Normalna osoba, normalny partner nie będzie się tobą bawić.
Nie będzie tobą manipulować. Będzie stały i konsekwentny, stabilny w uczuciach, stabilny emocjonalnie. Nie będzie wywoływał w tobie takich skrajnych uczuć i emocji. Tak postępuje właśnie narcyz. To charakterystyczna cecha tego zaburzenia osobowości. Gdy naprzemiennie są wzloty i upadki, gdy dłużej jesteś na dole, na dnie niż na górze. Gdy trwa to podejrzanie długo i nic się nie zmienia na lepsze, to najprawdopodobniej masz do czynienia z narcyzem lub inną toksyczną osobą. Czasem narcyz przestanie cię karać ciszą, przestanie cię karać milczeniem na jakiś czas, ale zawsze zacznie to robić od nowa, raz jeszcze i raz jeszcze, bez końca. Narcyz ciągle będzie grał w swoje gry. Dla niego życie to gra, dla niego życie to film, a ty nie chcesz grać w jego gierki, do których nie ma żadnych zasad. Nie chcesz grać w jego filmie, z którego w każdej chwili możesz być wyrzucony i zastąpiony innym aktorem czy statystą. Gra z narcyzem nigdy się nie kończy. To ty musisz przestać grać. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.